Anyone who gets in your way.
Hunter, Cesare, really? Not now! Just kill
A mamy tą strzelbę taką, czy nie? Nie, nie mamy. Nie, nie mamy strzelby. Szkoda.
Figli puttani! They'll take Isabella! No, we'll get to her.
Kurde, porwali Izabelę, serio?
Don't let them get any closer.
Dobra, mamy strzelbę.
Push him out!
Jeszcze tego przeszukamy szybko. Dobra. Teraz lecimy tutaj.
I'll go check. I can see him.
Bandaż mamy. Dobra, uleczymy się bandażem teraz. I weźmiemy ten bandaż. Gdzie on nakurwia? Tu.
Flush this pezzo di merda out of there! I'm out. Reloading.
Dobra, dalej chodź tu. Dobra, zmienimy teraz może na pistolet, żeby szybciej było. Ole mu zajebałem.
Get him out of there.
Shit, shit, shit! Just keep shooting!
Dobra, gdzie jeszcze są? Gdzie jeszcze są skurwysyny? Tu jest jebaniec. Dobra, po nim. Teraz przeszukujemy szybko. Tego przeszukałem. Tu jest, leży menda. Czekaj, czekaj.